Na jednej z typowych nocnych kontroli drogowych policja zatrzymała samochód, który poruszał się w sposób delikatnie mówiąc podejrzany. Auto jechało zygzakiem, światła migotały, a z okien słychać było głośny śpiew w kilku językach. Policjanci spojrzeli po sobie, jeden z nich westchnął. Chyba mamy kandydatów na noc w izbie wytrzeźwień. Zatrzymali samochód i podeszli do kierowcy, który ledwo utrzymywał głowę nad kierownicą. W środku znajdowali się trzej pasażerowie. Niemiec, Chorwat i Polak. Wszyscy wyglądali na kompletnie pijanych, czerwone twarze, bełkotliwa mowa, a zapach alkoholu niemal wybuchał z wnętrza auta. Policjant zaczął od standardowego pytania. Panowie, spożywaliście dziś alkohol? Niemiec, siedzący na miejscu pasażera, od razu uniósł rękę i dumnie odpowiedział. Ja? Tylko trzy duże piwa. Niemieckie oczywiście, najlepsze na świecie. Policjant spojrzał na alkomat, który wskazywał ponad dwa promile i pokręcił głową. Trzy duże piwa? I aż tyle? Zapytał niedowierzająco. Ale proszę pana, to były bardzo duże piwa, odparł Niemiec, kiwając się w rytm muzyki, która wciąż grała w radiu. Policjant tylko westchnął i przeszedł do Chorwata, który siedział na tylnym siedzeniu. A pan? Ile pan wypił? Chorwat spojrzał na policjanta z lekkim uśmiechem, a potem machnął ręką w stronę butelek leżących na podłodze auta. Ja? Kilka śliwowic, może pięć, może sześć. Kto by liczył? Alkomat pokazał podobny wynik, co u Niemca. Policjant popatrzył na Chorwata z rezygnacją. Kilka? No, to chyba rekordowe kilka. Chorwat tylko wzruszył ramionami, nucąc pod nosem jakąś melodię i wyciągnął nogi na siedzenie. Na końcu policjant podszedł do Polaka, który siedział na miejscu kierowcy. Ten wyglądał na najbardziej zmęczonego z całej trójki. Oczy miał podkrążone, twarz blada, a ręce trzęsły się, gdy wyciągał dokumenty. Policjant spojrzał na alkomat, który również wskazywał ponad dwa promile, a potem na Polaka, który wyglądał, jakby ledwo stał na nogach. A pan? Ile pan wypił? Polak spojrzał na funkcjonariusza, zmarszczył brwi i odpowiedział z pełnym przekonaniem. Ja? Nic. Od trzech dni nic nie piłem.